Aha. A tak.
Mówię, że ktoś musi być tutaj.
No musi być, no rzeczywiście.
Gdzie on jest?
Mnie takie coś drażni, kurwa, u
Jeszcze
Jeszcze ktoś strzela.
nich.
jedna, jedna osoba może być.
Mnie takie coś drażni u nich, bo ja mogę być dosłownie w każdym jebanym krzaku.
Bo trzy osoby chyba biegały. Jeden podleciała.
Mogę być w, je w każdym jebanym krzaku i oni zawsze, kurwa, wiedzą, że ktoś tu musi być. Mogłem obiec, kurwa, z, w ka z każdej strony temu.